Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w nowym odcinku Zagrajmy w Stalker Cień Czarnobyla. What the fuck. Stalker Cień Czarnobyla. Tym razem już nagrywanym na żywo. What the fuck. Widzę, że zaczyna się bardzo ciekawie. No może od razu save all. Nagrywanym już od razu jako świeży odcinek. Wiecie co, wyłączmy tą latarkę, bo autentycznie teraz chyba już mi to nie będzie potrzebne. I powiem wam, że zastanawiałem się, jak to tutaj nagrywać dalej, ponieważ będzie problem, będzie na pewno problem w dalszym etapie gry, ponieważ nie mam wystarczająco dużo sprzętu, który umożliwi mi przeżycie na tym nieprzyjemnym terenie, jakim jest Prypeć, a później oczywiście elektrownia. To są sektory... Czy to mi zadaje obrażenia? Nie, całe szczęście. To są już sektory, które mają niesamowity poziom napromieniowania i zwyczajnie ja naprawdę nie mam chyba tam szans w ogóle przeżycia, więc to może być bardzo ciężka <clears throat> przeprawa dla nas z aktualnym zestawem umiejętności, więc sądzę, że będziemy musieli na pewno się wrócić i zdobyć troszkę nowego tutaj sprzętu. Czy to są wybuchowe beczki? Tak jest. To już nie. I będę musiał się wrócić, by zdobyć właśnie... Ała. To już sobie mogę wczytać grę. Zdobyć właśnie sprzęt, zwłaszcza jakieś artefakty. Może ten lepszy pancerz, który widzieliśmy też u jednego z kupców. To by było naprawdę bardzo, bardzo pomocne. Okej, to wybuchło. To też. <clears throat> Teraz jeszcze raz sobie zapiszę grę, ponieważ tam był jeden ten koleś z tego właśnie monolitu, którego ja bardzo chciałbym zaciukać. I dziękuję. Dziękuję. <clears throat> Kolejny save all. No tutaj niestety będziemy się poruszać iście żółwim tempie, ale nie mam innego wyjścia niż brnięcie powolutku, powolutku do przodu. Systematycznie eliminowanie kolejnych żołnierzy monolitu. Miałem wrażenie, że już wypowiadałem się też na temat odcinków z Shoguna, ale powtórzę wam to jeszcze raz ze względu na to, że jesteśmy właśnie... To jest Winchester w ogóle. Bardzo fajnie. Czy ja ci mogę sprawdzić strzelbę Winchester? No spoko. Nie mogę tego kolesia zbadać niestety. <clears throat> Wypowiem się na temat też tych odcinków z Shoguna. What the fuck?
No, widziałem, wziął mnie od flanki skubaniec jeden. Wiecie co? Nie będę ryzykował z nimi takiej potyczki. Po prostu skitram się tutaj. Coś zastrzeliłem. Nie wiem, co to jest, ale jesteśmy w dość chujowym położeniu. Ze względu na to, że ja nie widzę przeciwników, a oni mnie doskonale widzą oczywiście. Okej, czyli mogę sobie czytać grę. Poziom trudności tego miejsca i ilość przeciwników jest porażający. Dobra, jak daleko jest do tej anomalii? Niedaleko w takim razie. Musimy tutaj skitrać, poczekać na nich. Okej, tam jeden jest. Fajnie by było strzelić mu od razu heada, ale niestety jest to niewykonalne. Dobra, jeden dead. Od razu save all. Tamten pies mnie nie goni. Najchętniej bym w ogóle do nich poczekał. Tam do mnie strzela kolejny. Nie jestem pewien, czy go zabiłem, ale wiem, że go na pewno trafiłem, bo przerwałem mu strzelanie. Prawdopodobnie zginął. Okej. Chodźmy dalej, zobaczmy, co jest jeszcze dalej. Znowu ktoś do mnie strzela. Tym razem już nie widzę skąd. Prawdopodobnie stamtąd ktoś naparzał. A, dobra. Jest koleś z bronią snajperską. Oczywiście znowu muszę wczytać grę, bo mnie trafił. Podejdziemy chyba pod górkę. Będzie prościej. Ale nie ukrywam, no już sprawia mi to tutaj trudność. Jeszcze, że oczywiście pewnie będzie obszar tak zajebiście napromieniowany, że mi pójdzie w pięty, jak tylko wyściubię nos. Wow. Okej, zabiłem go. Wow, what the fuck, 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 what the fuck. A, tu jesteś. No, miałem małego farta z nim. Świetnie. Save all. Jezu, znowu. Bez kitu. Autentycznie.
Są tu ich takie ilości. Ja nie lubię walczyć z nimi tak na otwartej przestrzeni, bo... Dobra, ni cholery, nie widzę, gdzie on jest, muszę wczytać. Nie lubię z nimi walczyć na takiej otwartej przestrzeni, bo strasznie ciężko ich wypatrzeć. Chyba się wycofam jeszcze dalej, poczekam po prostu, aż spulują mi się w jakiś sensowny sposób. Bo normalnie nie jestem tutaj za bardzo w stanie z nimi walczyć w ten sposób. Dobra. No, what the fuck? No zobaczcie. Ja nie mam pojęcia, skąd on strzela nawet. Okej, teraz cię widzę. Dopiero jak tak się wystawiłeś. Też będzie niesamowicie trudno go trafić, więc zmieńmy broń na naszą... No tak, oczywiście. Po prostu no problem. Wiecie co? <clears throat> Muszę się bardziej skupić na grze niż na komentowaniu, więc pierwszą rzeczą jest fakt, że zmienimy broń. Kolejną to, że stąd idziemy, tutaj sejwując. To jest pojebane, jak ta strzelba daje. Przecież on do mnie stamtąd gdzieś strzelał z tej strzelby i nadal trafiał. Tam widzę, się poruszasz. Dobrze. Jak zejdzie, to wtedy będę mógł mu cokolwiek zrobić, bo na razie jest dla mnie nietykalny. Okej, idziesz. Jeden. Dwa. Trzeci idzie, świetnie. To chyba było najrozsądniejsze wyjście, wiecie? Właśnie wycofać się i poczekać, aż sami do nas przyjdą. Bo po prostu było ich za dużo. Ni cholery nie dało się tego, wydaje mi się, w inny sposób rozegrać, więc sorry wszystkim, którzy myśleli, że będę tam walczył na górze z nimi. <clears throat> Ile mam jeszcze amunicji do tej broni? Sporo, więc nie jest taki specjalnie wielki problem. Dobra, będziemy na razie tej broni używać. Jest troszkę celniejsza aktualnie. Myślę, że bardziej się przyda. Zwłaszcza, że troszkę się też rozpogodziło, mam wrażenie, albo zrobiło się jaśniej. Okej, jeszcze jeden tam jest. Save all od razu.
Skubaniec. Trafił poważnie. Dobra, wyściubisz nos, czy już cię tam nie ma? Sprawdźmy. Za pomocą latarki. Okej. Nie widzę go. Nie widzę też nikogo innego, chyba że, przepraszam was na chwilkę. Jestem, przepraszam was za ten mały przeskok. Okej, spadajmy tam dalej. Czy są w ogóle jakieś dwa psy? What the fuck? Koty jakieś. <laughs> Ten dostał w zadek. Dobra, zapiszmy grę. <clears throat> Sprawdźmy może, czy ci żołnierze monolitu mieli przy sobie... No oczywiście nic nie mieli, chociaż leki przeciwpromienne. Czy ja to mam? Dobra, weźmy sobie jedno. Jesteśmy troszkę obciążeni, stąd nic. Oczywiście żaden nie może mieć cholernej apteczki, która w danym momencie by mi się naprawdę przydała. Sprawdźmy też ciało. Może tamtego kolesia na szczycie drzewa, jeżeli to drzewo nie jest jakoś kosmicznie napromieniowane. O, zobaczcie, dostał heada. Świetnie. Więc mamy tutaj zestaw naprawczy do kombinezonu. Przyda się apteczka, dzięki Bogu. Wreszcie coś ciekawego. I mamy również drugą apteczkę. Zajebiście, właśnie o to mi chodziło. Co to za broń? O, nie wiem, co to jest za broń, ale idę stąd, bo już do mnie strzelają. <clears throat> Tak, zapiszę grę. Teraz pytanie, którym był do sprawdzania apteczki? Apteczka chyba to. Apteczka naukowców, tak jest. Świetnie. Mogę się od razu podleczyć, to dużo, dużo nam da. Mamy jedną apteczkę w zanadrzu. Słuchajcie, to jest coś. <laughs> Ostatnio nie mieliśmy żadnej. Zjedzmy jedną konserwę. Jesteśmy troszeczkę obciążeni. Sorry za ten niesamowicie irytujący dźwięk w tle, ale niestety nic z tym nie zrobię. I coś jeszcze powinien zrobić? Kombinezon. W jakim stanie jest mój kombinezon? Mój kombinezon jest w stanie chujowym, więc użyjmy go i naprawmy. Prawdopodobnie będę chciał kupić ten kombinezon monolitu, ewentualnie jak się znajdzie może jakiś wcześniej, to też będzie niezły pomysł. I te detektory sprzedać, tak? Wiem, pamiętam, muszę używać detektoru Vexa teraz, więc stąd sobie wyłóżmy, sobie ustawmy ten sposób. Jak naprawiony ten kombinezon w całości? Tak. Moja broń jeszcze wznośnie. Dobra, teraz pójdziemy tędy. Tu jest anomalia, nie wleź w nią. <clears throat> Chciałbym wejść tutaj za to na wzgórze. I jak pamiętacie, tam byli już snajperzy. Tych snajperów będziemy sobie tutaj powolutku, powolutku wychylając się kosić. Coś biegnie do mnie w powietrzu. Doskonale. Właśnie o to mi chodziło. <clears throat> Coś tu jeszcze jest? Dobra, idźmy stąd, bo to jest za bardzo napromieniowane, wydaje mi się.
No, ale powiem wam, że przedarcie się... <clears throat> Sorry, głos tracę. Przedarcie się przez cały ten zestaw zabrało nam masę czasu. Weźmy troszkę amunicji. I zobaczmy, co jest przede wszystkim przed nami. Ja bym chciał sprawdzić mapkę. Oczywiście nie pokażesz mi, wycentruj na mnie. A nie, pokażesz mi, dobra. Musimy się dostać do wnętrza bunkra i tam wyłączyć ten mózgozwęglacz. Chyba. Tutaj jest też wyjście, ale to wyjście tak naprawdę znajduje się pod spodem, więc nie musicie szukać tutaj, bo to jest płot, generalnie nie da się przejść w to miejsce. Później jak już zbierzemy sprzęt, to myślę, że zwiedzimy sobie też może Czerwony Las, bo ja nie chcę iść od razu do Prypeci. Myślę, że pójście tam w najbliższym czasie byłoby dużym błędem. Po pierwsze dlatego, że właśnie nie damy sobie rady, a po drugie nie chcę jeszcze tak szybko kończyć tej rozgrywki. Bo w zasadzie tak, wyłączamy tutaj mózgozwęglacz ludziska i idziemy do Prypeci, przechodzimy Prypeć. Za Prypecią praktycznie natychmiast jest elektrownia i koniec gry. Więc nie wiem, czy byłby taki sens za bardzo kończenia tej gry w tak szybkim czasie. A ja w sumie chciałbym się tutaj jeszcze w sumie tak, w sumie to chciałbym w sumie, w sumie, w sumie, w sumie, w sumie, ciągle w sumie. Ciągle pływam w jakimś sumie. A dzień dobry. Bardzo chciałbym cię trafić, dziękuję. Jest jeszcze jeden. Przestań strzelać, przestań się poruszać. Pięknie. Był kolejny dead. Bardzo dobry karabin. <clears throat> Tylko mam jeszcze troszkę amunicji do niego, więc mogę spokojnie go wykorzystać. To jeszcze nie wydaje się być tak bardzo napromieniowane. Tutaj w ogóle mamy snajpera. Weźmiemy go na razie. I amunicję. Granat się również przyda. Amunicja pistoletowa mi się zupełnie nie przyda. Jestem bardzo obciążony, ale zobaczmy jeszcze coś. Na razie czuję się tutaj w miarę bezpiecznie, więc chciałem sobie coś sprawdzić. Z jakiej tam amunicji korzystałem? NATO 62. <clears throat> To natomiast 7,62. No to jest inna amunicja. Chyba w ogóle takiej nie mam. Nie mam takiej amunicji. Więc cóż, niestety z tego nie pokorzystamy, choć to jest SWD, prawdziwa snajperka, więc wyrzućmy ją. 5, 56, 45. To jest pewnie tak, 45 to będzie pewnie z tego będziemy niedługo korzystać. Bo przede wszystkim <clears throat> nasza... <clears throat> albo z Saigi moglibyśmy też pokorzystać. <clears throat> Przepraszam was najmocniej za chrząkanie. Dawno nie nagrywam, po prostu już wyszedłem troszkę z wprawy.
A podejdziemy sobie bliżej. Bardzo mi się nie podoba też fakt, że jest tutaj naprawdę spore promieniowanie. Gdzieś tu powinno być wejście. Gdzieś przez ten mur będzie można przejść i dostać się do wnętrza kompleksu, w którym oczywiście będzie jeszcze więcej przeciwników. Prawdopodobnie spotkamy też tam dużą liczbę pijawek, ewentualnie innych już bardziej zaawansowanych mutantów. Okej, widziałem cię. Uciekłeś, czy gdzieś się tu skitrałeś? Nie, jesteś świetnie. Do widzenia. Save all. Sprawdźmy od razu, co ten koleś miał. Miał trochę amunicji, którą wezmę. Przeładuję sobie też grę. Blah, grę! <laughs> Broń. Tak, teraz pytanko, czy gdzieś tu jeszcze jest jakiś przeciwnik? Znajdź wejście do bunkra. Okej. Nic nie słyszę przez te cholerne zakłócenia. Chętnie bym chciał sprawdzić za to, co jeszcze mieli ci dwaj kolesie tutaj. Bo ja ich rozwaliłem. Tam miał amunicję i AK-74 Cobra. Plus tam dalej było chyba jeszcze jeden trup, którego zabiłem. Save albo znowu się wychylę. Okej, tutaj nic nie widzę. I tu również chyba nie można wejść. Dobra, <clears throat> przejdźmy sobie tędy i ktoś od razu do mnie strzela. Pytanie, gdzie powinno być to wejście? Wejście prawdopodobnie jest tutaj. Więc nie mamy co tam iść. Save all. Najchętniej powiem wam, że ja bym tam chciał przebiec. Po prostu unikając przeciwników. Strasznie mi utrudnia rozgrywkę ten rozmazany ekran. Auć. Dobra. Wczytanie. Nie mogę sobie pozwolić na trafienie ze snajperki, to zabiera zbyt dużo HP. Ale wiem, gdzie już koleś jest. To daje wielką przewagę. Zwłaszcza, że teraz go sobie wykoszę. O, przynajmniej wiedziałem, gdzie koleś jest. Jeszcze przed chwilą. Okej, zgubiłem go. Nieważne, zaraz go znajdziemy. Z drugiej strony po prostu pójdziemy. I on sobie gdzieś tu, o, tutaj stoi, tak? Albo nagle coś go wykosiło.
No bo nie widzę go teraz. On gdzieś tam stał. A, dalej stoi, okej. Save all. Powolutku. Najpierw nereczkę. O, śmiertelny postrzał. Pięknie. Ten pan miał granat, który również sobie weźmiemy. Sądzę, że się przyda. No i możemy powolutku, powolutku dalej systematycznie zbliżać się do naszego celu. Jak tylko się da, unikając monolitu. Nic nie widzę. I coś widzę teraz? Nope. Jak zwykle. Monolit to jest w ogóle popaprana frakcja. Oni są wyznawcami tego czegoś, co jest w elektrowni. A to coś, co jest w elektrowni, na pewno nie jest nam przychylne. Więc, wnioskując, jakże wspaniale i strategicznie <clears throat> przez Ragnara, należy ich zabić. Dobra. W międzyczasie powinniśmy może jeszcze sprawdzić sobie ich tutaj. O, właśnie to podniosłem. Co to jest? <clears throat> Strażnik Wolności. 60, 60, 40, 40, 50, 50. No patrzcie. Telepatia. <clears throat> Radiacja, elektryczność, kuloodporne wybuchy, rozerwanie, uderzenie. Radiacja. To chyba jest ochrona przed promieniowaniem. Wiecie co? To jest lepszy pancerz, bo posiada większą odporność na uderzenie pocisków i o mój Boże, znowu Google. Google. Google nasz przyjaciel. Może być. Pancerz znaleziony lepszy. Znowu mamy klimatyczny wizjer. Coraz więcej tych pajaców tutaj mi lata duszków. Pewnie będzie się trzeba troszkę pośpieszyć. Ewentualnie sprawdzimy sobie jeszcze to miejsce. Mogę coś otworzyć? Nope. Czy coś jest charakterystycznego, co by mi się teraz przydało? Prawdopodobnie większa ilość apteczek, ale może być ciężko ze znalezieniem takich rzeczy. Więc save all. No i teraz pytanie, czy któryś z nich tam wyskoczy. Mamy broń dalekiego zasięgu. Wiecie co? Zmienimy sobie. Zmienimy sobie aktualnie na naszego Abakana. <clears throat> Zasłużonego. Mimo że już troszkę jest Podniszczony to i tak myślę, że będzie służył wiernie. I teraz będziemy musieli być bardzo ostrożni. Bo jest tu niestety mało miejsca. O, właśnie o tym mówiłem. Widzicie. W sumie jak trafisz, Ragnar, chociaż raz z tego magazynka, to będzie fajnie. <clears throat> Dobra. No. Save all. Przeładowanie broni. Ja pierdzielę. Naprawdę tak trudno go trafić? Chyba tak. Okej, save all. Tam więcej nie widzę na razie. Tak, sprawdzimy wszystko. <clears throat> Amunicja tego typu nie jest nam potrzebna. Możemy dalej jeszcze przejść. Boję się, że za każdym z tych załomów będzie jakiś przeciwnik. Te duszki mnie naprawdę już zaczynają irytować. Weźmy, sprawdźmy jeszcze ciało tego pana. Ten miał apteczkę, oczywiście od razu bierzemy. Miał też amunicję naszego typu. I pytanie, pytanie, pytanie. Chyba doszliśmy już do miejsca, w którym się powinienem znaleźć. I umrzeć. <clears throat> Oh my god. Dobra, zapisałem grę. Powiedzcie, że zapisałem grę. Tak jest, zapisałeś, Ragnar, grę! What the fuck? Czemu ten pan nagle wyszedł? Czemu ja nie trafiam? What the fuck? Czemu się broń zacina? Don't panic! I got this. Okej. Okay. Geniusz taktyczny i zła. Lepiej być nie mogło, do tego zgasiłem światło. Fuck yeah! To właśnie chciałem zrobić najbardziej. Utrudnić mu i sobie trafienie mnie. I przy okazji go zabiłem. Yeah! Haha! I powiedzcie, że nie jestem pro. Dobra, <laughs> za to nie zabiorę z niego rzeczy, ale widzę się z wami po drugiej stronie. Dzień dobry, witam w tych malowniczych. Oj tak. Ten dźwięk i mój oddech symbolizuje jedność z zoną i tym odcinkiem, więc tutaj podziękuję wam za uwagę, bo ta jedność właśnie niedługo zaraz się skończy, więc do zobaczenia, hejka.